No hej wszystkim, w tym filmie sobie przetestujemy. Dzisiaj byłam u kosmetyczki i pierwsze co wchodzę, a sekunda, poczekajcie chwilę, bo tutaj poprawię moją ulubioną poduszkę. <laughs> Sobie. Dobra. I już do Was wracam. Więc tak, byłam dzisiaj u kosmetyczki i pierwsze co weszłam, mimo że ja wcześniej pisałam to na fanpage'u, że ja nie mogę nosić maski i tak dalej. Natomiast wchodzę i ona do mnie mówi, no proszę zdezynfekować ręce i ubrać maseczkę. Ja mówię, że ja najpierw muszę do toalety iść, nie? A ona mówi, ale najpierw proszę ręce zdezynfekować i ubrać ochraniacze. Ja mówię, ale ja muszę do toalety iść. <laughs> Myślę, kuźwa, ta mi będzie dawać pozwolenie, żebym ja najpierw zrobiła to, a później dopiero do toalety. Ja mówię, nie, proszę panią. Muszę iść do toalety pilnie teraz, zaraz, już, nie? Mi się chciało sikać. Weszłam i po prostu ona mówi, żeby sobie wziąć do dezynfekcji i coś takiego tam było. Może ja pokażę. Żel spirytusowy do mycia rąk z aloesem i prowitaminą B5. Takie głupoty piszą. Nie wiem, czy będzie widać. Aj. Widać. I tu jest napisane tak. I teraz zobaczmy sobie, co tutaj jest napisane z tyłu. Składniki. Alkohol, denat, aqua, trienthanololamil, <laughs> gliceryna, karbomer, pantenol, propylenglycol. To jest tyle narąbane alkoholu, że to jest głowa mała. Tylko to się inaczej nazywa. Nie będzie napisane wprost alkohol, tylko to będzie pod postacią albo na A to się nazywało. Zresztą nieważne, pod inną postacią w każdym razie. Co tu jeszcze jest? Grenial, heksyl, limonene, linalol, oliwa. No, w cholerę tego jest. Sposób użycia. Rozprowadzić na rękach i wcierać przez minimum 30 sekund. Nie nanosić na uszkodzoną lub podrażnioną skórę. Tylko do użytku zewnętrznego. Chronić przed dziećmi. Czyli według tego tutaj, co tutaj jest napisane, na tym czymś, jest to mega szkodliwe na skórę z racji tego, że tam jest alkohol, że tam są różne odmiany alkoholu. O, może w ten sposób powiem. Działanie. Oczyszcza i myje bez użycia wody. Spirytus. Właśnie, jeszcze ze spirytusem. Ja pierdzielę. Spirytus zawarty w żelu ma działanie biobójcze. Nie pozostawia na powierzchni lepkiej warstwy. Zawiera 70% spirytusu. Zobaczmy, kurwa, co to jest. Przepraszam za przekleństwo, ale po prostu...
Kurwa, jak to jedzie, ja pierdzielę, nie. No i wyobraźcie sobie, tym trują, to są niby takie próbki, ale to jest tyle alkoholu, że głowa mała. Tym trują wasze dzieci w szkołach i tym trują was w sklepach. Także nie używajcie tego kurestwa, bo to jest, powiem wprost, to jest kurestwo. I tyle. Więc co ja zrobiłam? Poszłam do łazienki i udawałam, że dezynfekuję ręce, a tak naprawdę tylko sobie przepłukałam ręce wodą. <laughs> Ona mi jeszcze podawała te ręczniki. A ja mówię, o dziękuję, dziękuję. I ona tak podchodzi do mnie i mówi, zdezynfekowała pani ręce. Ja mówię, tak, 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 oczywiście, oczywiście. <laughs> No i później zaczęła się jazda. Dobra, może ja odłożę to kurestwo, zaraz wyrzucę to do kosza. Specjalnie wzięłam, żeby później w domu nagrać filmik na ten temat i w ogóle przeczytać, jaki tu jest skład i w ogóle zrobić taki... Na początku myślałam, żeby tego użyć, ale powiem szczerze, nie będę tego używać, bo już sam, jakby to powiedzieć, smród mnie po prostu już nie zachęca. Jedzie po prostu spirytusem i alkoholem. Serio. Dobra, odkładam to i później wyrąbię do kosza. Natomiast ja jej tłumaczę, że ja maski... Ona mówi, że przyszłam do łazienki i ona mówi, że proszę założyć maseczkę i ochraniacze. Sobie myślę, kuźwa, ochraniacze? Po cholerę ochraniacze w ogóle. Jak w szpitalu normalnie, nie? Nie, oczywiście tych ochraniaczy nie założyłam, wyszło wszystko na moje, jak zawsze. Walczyłam <laughs> o swoją wolność, o to, żebym się nie dusiła, walczyłam. Nie chodzę w tej szmacie i nigdy jej nie założę. I ja tam mówię jej, że ja nie mogę nosić maski i tak dalej, a ona szok i mówi, a dlaczego? A z jakiego powodu? I ja mówię, z powodów zdrowotnych. Mówię, mam przeciwwskazania zdrowotne. Stoi, ja mówię, to co? Zrobi mi pani ten zabieg? Bo tam poszłam na brwi. Ja mówię, zrobi mi pani? Takie pytanie retoryczne zadałam, tak? A ona, aha, okej, dobra, to proszę siadać. Nie? No, i mi zrobiła. Bez problemu. Także dało się, dało się. W poprzednim salonie kosmetycznym ostatnio mi odmówiono. Po drugim razie dopiero odmówiono, bo za pierwszym razem byłam, było wszystko ok, się nie czepiała, było git. Za drugim razem jej coś odwaliło, coś jej odpierdzieliło i się doczepiła, pomimo tego, że ja mówiłam i tłumaczyłam, że mam problemy zdrowotne, że nie mogę nosić, że się duszę i tak dalej, bla, bla, bla.
Natomiast nie powiedziałam może paragrafu, może dlatego, zresztą nieważne, i po prostu powiedziała, że następnym razem mnie nie obsłuży. Ja mówię, dobra, to następnym razem ja do pani nie przyjdę i znajdę sobie taki salon kosmetyczny, gdzie mnie obsłużą, gdzie będą wyrozumiali i nie będzie z tym problemu. I tak jak powiedziałam, tak zrobiłam, już tam więcej nigdy nie wróciłam. No. Także to by było na tyle w tym filmiku. To kurestwo wyrzucam do kosza. To tyle, trzymajcie się. Hej!